Cześć, witam was bardzo serdecznie w drugim odcinku Zagrajmy w grę Marvel Spider-Man 2. I na dzisiejszym odcinku, słuchajcie, właśnie robimy kolejne misje, ponieważ mamy do zrobienia właśnie parę misji.
Ale bajzel! Marko, co
Okej, i tutaj, słuchajcie, będzie taka misja, mamy, jak widzicie, misję wszystko po kolei, więc sobie tutaj już zobaczymy, o co tutaj będzie biegało w takim razie, słuchajcie. Bum. Zobaczcie, jak fajnie w ogóle się możemy wybijać tym Spider-Manem. To też jest mega ciekawe. Okej, więc no. Więc słuchajcie, lecimy robić kolejne misje.
Tam jest!
Co my tutaj mamy?
Mam cię! Trzymaj się! W porządku?
Już tak. Dziękuję.
Już tak, dobra.
Spidermanie, szef cię potrzebuje!
My musimy ratować, słuchajcie, jakichś ludzi.
Spidermanie, masz chwilę? Rozmawiałem z pobliskim posterunkiem, ale linia padła. Musimy się tam przebić, żeby pomóc rannym.
Robi się.
Okej, bo generalnie, jak widzicie, aha, nie można teraz otworzyć aplikacji Miły Spider-Man z sąsiedztwa. Dobra, słuchajcie, mamy tutaj jakąś cysternę, ona jest tutaj z ciężarówką. A, musimy ją chyba przesunąć, bo L1 plus R1 mamy wcisnąć. Okej. Drążki na dół dać. Kilka sekund. I słuchajcie, przesunąłem ją dosłownie o 1 cm.
Udało się!
Panie Parker, musi mi pan pomóc postawić apkę na nogi.
Co mam zrobić?
Okej.
Trzeba wejść na dach budynku na rogu Wharf i Lafayette.
Ganki.
Jaki jest plan?
To chyba kolega Milesa.
Sieć telekomunikacyjna zostanie przywrócona dopiero za kilka godzin, więc stworzymy własną.
Ja obecnie jestem Peterem. Ja go nazywam Garnki.
To duża akcja.
To jest garnkiem.
Dawno temu ją zaplanowałeś?
A, marzę o tym chyba od 7.
Albo to jest gangster przez K oczywiście.
klasy, a zaplanowałem jakieś 2 minuty temu.
Dobra. To słuchajcie, lecimy na ten budynek. Co my tutaj takiego mamy ciekawego?
Gdzieś tu powinna być wyrzutnia.
Co to w ogóle jest?
I jakiś startup wykorzystuje czujniki pogodowe i te wyrzutnie do badań nad środowiskiem.
A ten startup się na wszystko zgodził?
No dobra.
Tak, rozmawiałem z jego szefem. Przemiły facet. Bardzo się cieszył, że pomoże Spider-Manowi.
Dźwig. Patrzcie, mogę sobie na dźwigu normalnie siedzieć, nie? Aha, nie mogę tutaj. Dobra, lecimy dalej, słuchajcie, zobaczymy, co my tutaj ciekawego znajdziemy.
Dobra, mów co robić.
Uwaga, otwieramy.
Masz drukarkę 3D wbudowaną w wyrzutnię sieci, prawda? Musisz coś szybko wydrukować. Wysłałem schematy.
Mamie.
To mi wygląda na drona. My nie szpiegujemy ludzi.
O, nie, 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 nic z tych rzeczy. Mieszkańcy będą wysyłać zgłoszenia, a one trafią do tych dronów. Nazwałem je drony rozpoznawcze urbanistycznego habitatu.
DRUH. Mam nowego druha?
Tak jest! <laughs> W siódmej klasie byłem taki uroczy.
Tak, to jak mam go odpalić?
Wykrywam sporo innych sygnałów. Proszę podążać trasą, którą zaznaczyłem.
Okej, czyli my latamy teraz druhem, czyli naszym dronem.
Wtedy sygnał będzie lepszy.
Okej. Wow. Wow, przez... Ej, ale to jest ciężkie sterowanie tym dronem. My przez obręcz musimy przelecieć wszystkie. Pięknie.
Lokalna sieć powinna działać. Dam znać użytkownikom.
No, mega fajna ta gra, skoro nie tylko Spider-Manami gramy, nie?
Zgłoszenia powinny zacząć spływać lada chwila. Udało się!
Wracamy do gry.
Okej, o, awans. Miałem poziom pierwszy i już mam poziom drugi rozwoju postaci, tak więc... Dobrze. O, plus jeden punkt umiejętności. Umiejętności, dobra. Tak, tak. Ja wiem, co to umiejętność, znam to z innych Spider-Manów. Ale my generalnie do Petera musimy kupić umiejętność. Pajęcze smagnięcie. No dobra. Dobra. Możemy wyjść.
Jest! Mamy zgłoszenie przestępstwa.
Okej. O, mam sieć skrzydła dostępne z poprzedniego.
Dalej!
O!
Ruchy! Jest sporo czasu. Gliny są zajęte piaskiem. Wyczyśćmy to miejsce. Dalej, ładować! Tu jest!
No bo jest piasek z poprzedniego odcinka i chyba ten tak dużo piasku będzie w kolejnej części gry. Tak mi się wydaje.
Kradzież broni? Nie ma
W sensie w tej kolejnej części gry, nie? Że pod koniec tej gry też będzie masa piasku.
Kto normalny zakłada klub strzelecki w mieście?
Sprzątaczka to musi wszystko posprzątać. Okej. Wow, jaką fajną umiejętność dostałem do Petera Parkera.
Chyba złożę petycję, żeby zastąpić wszystkie kluby strzeleckie czymś lepszym.
Wow, proszę bardzo.
Może klubem komplementów.
Tutaj takiego ciekawego mamy.
Są nieszkodliwe i nic nie kosztują.
Bum.
Damy radę! Damy radę!
Witam panów.
Na przykład umiesz świetnie obrywać.
Bum. Proszę.
Brawo!
Lot w kosmos darmowy. Mam jeszcze taką moc z poprzedniego odcinka.
Hej, to nie takie głupie. Mniej broni, więcej pochwał.
Dobra, tutaj we mnie jakieś ludzie, złodzieje strzelają. Więc ja muszę się ich pozbyć po prostu. Spider-Man.
O, pięknie. Dobrze. Bo utkwił w mojej sieci, a ja go dowalam. Dobra.
To była spora ekipa. Skorzystali z tego, że miasto tonie w piasku.
I udało się pokonać więźniów wszystkich.
Co wstąpiło w Marko?
Spoko. No dobra.
Idą kolejni. Przywitajmy ich ciepło, w pajęczym stylu.
Okej, odblokowaliśmy dostęp do gadżetów. Musimy chyba ulepszyć ten gadżet. A, kupiłem strzał wzwyż. No dobra. Zobaczmy.
Przeszkadzasz nam! Tak, to jedna z moich supermocy.
No dobra.
Chłopaki, moja apka wciąż nie działa.
Wow, ale fajnie działa ten strzał wzwyż.
Wiem, próbuję improwizować.
Teraz połączę atak.
Potrzebuję chwili, odsłonię.
O, przykleiłem gościa do jego własnego samochodu. No to nieźle.
Myślisz, że jest na mnie zły?
Stres czasem przybiera postać gniewu.
Nieźle, że tego gościa przykleiłem do własnego samochodu.
Po prostu dalej pomagaj ludziom.
Teraz ty mówisz, jakbyś był zły.
Nie jestem zły, Miles, tylko skupiony.
No, pięknie.
Moja mama też zawsze tak mówi, gdy jest zła.
Właśnie, bo jeszcze jest Miles, no tak.
Przestań, przecież znasz mnie od dawna. Czy ja się kiedykolwiek wściekłem?
Jako Spider-Man.
Niech pomyślę.
To było pytanie retoryczne.
Już wiem, byłeś zły, jak kiedyś graliśmy u ciebie w planszówkę i ciągle przegrywałeś.
Nie byłem zły na ciebie, tylko zły na wszechświat. Pajęć się, Spidermanie!
Pięknie. Super. Ło, jak dostał.
Walnij go tak, że popamięta!
Pięknie. Pokonałem wszystkich, każdego. I co teraz? Okej, przesuwam palcem tylko.
Dobra, nowa apka się kompiluje.
O, działa apka.
I uznałem, że przy okazji możemy trochę ją podrasować.
Nie musi być nie wiadomo jaka. Wystarczą nam zgłoszenia mieszkańców.
Totalnie. <laughs> Póki trwa aktualizacja, poszerzymy sieć. Sprawdźmy, co u Milesa.
O, możemy przytrzymać kwadrat, aby, słuchajcie, zamienić się w Milesa. Tak jak w GTA 5, a zamieniamy się z postaci na postacie. Tak samo tutaj, z Petera Parkera na Milesa Moralesa.
Ta, miała problemy z oddychaniem.
Miles, masz chwilę?
Co mam zrobić? Wejdź na dach pobliskiego budynku.
No dobra. Wow, mamy nową moc. Skakanie, zobaczcie, jak u Milesa.
Ej! Wcześniej miałeś nerwowy głos.
Mega fajna ta gra, nie?
Wszystko gra? Tak, po prostu mam dużo na głowie i jestem głodny, a w automacie z przekąskami są tylko te bezsmakowe krakersy niskosodowe.
To chyba w ogóle moja ulubiona gra PlayStation.
O rany, ale lipa.
Tak się w mega wkręciłem.
Jakoś przeżyję. Hej, wreszcie zająłem się tym ulepszeniem apki, o którym mówiłem.
340 zł wydałem na tę grę. Ale nie żałuję, ponieważ mega fajna gra.
Z pomocą moich druhów.
To taka fajna gra słów, której jeszcze nie rozumiesz, ale zaraz zrozumiesz.
Bum. Dobra, gdzie jest ten budynek, w którym da się wejść? Jeju. Prawie bym spadł. Gdybym tam o 2 centymetry się przesunął, to tam 3, to bym wleciał. No. Ale to tylko gra. Nie ma się co przejmować. Ej, ale śmieszny trik zrobiłem. To taka śmieszna noga była, nie? Dobra. Zobaczymy.
Okej, jestem. Gdzieś tu powinna być wyrzutnia. Nie widzę tu niczego, co przypomina wyrzutnię. Może przysypał ją piach.
Ja usuń kopiec piachu. Jak ja mam to zrobić? R1 plus R1. A, że woda stąd poleci, dobra. No.
Okej, już widzę wyrzutnię. Co dalej? Wydrukujesz drucha w 3D.
Okej.
Już kumam. DRUH. Niech zgadnę. Dron ratunkowy Ultraherosów. Blisko, ale to bez znaczenia. Wykorzystuję skorelowane sygnały przestrzenno-czasowe. Czyli droga radiowa? Ho! Jesteś genialny. Oj, weź. Zaznaczyłem trasę o najbardziej optymalnej stabilności sieci. Trzymaj się jej, to złapiemy silny sygnał.
Okej, czyli mamy ponownie tego drucha. Właśnie latamy. I znowu musimy przez takie obręcze lecieć. To według mnie serio jest takie łatwe do zrobienia. O, udało pięknie.
Dobra. Sieć lokalna podłączona. Nowe zgłoszenie. Widzę.
Okej.
Już lecę.
O, jako Miles też mamy dostępną sieć skrzydła. Fajnie, że jako dwoma superbohaterami sieć skrzydła.
Spider-Man jest w klubie strzeleckim. Musimy zdążyć, zanim tu dotrze.
Hej! Pomóc wam?
W ogóle zobaczcie na to, że ja generalnie mam... Poczekajcie. Tak, przykleiłem go.
Zgubiliście kluczyki, a niedaleko jest ślusarz.
Że ja mam takie coś, że mogę być niewidzialny, nie? I oni mnie wtedy nie widzą.
Aż tylu gości do jednego opancerzonego wozu? Lekka przesada.
Bum, bum.
A może tak zamiast kraść moglibyście, no nie wiem, ratować ludzi?
Słuchajcie, właśnie ja mogę jako Miles, tylko jako Miles mogę mieć niewidzialność. Bo tylko nim odblokowałem tą moc niewidzialności. Ale to było w poprzedniej części gry. Po prostu nie grałem o tym, nie?
Micho, jesteś cały?
Tak, mamo.
Platynę mam 100% gry.
A ty?
Si.
Więc nieźle.
Jestem w centrum. Pomagam Glorii w Feast. A spotkałeś się z panem Sumidą?
Nie.
O czym rozmawialiście? Spider-Man nie da ci przepustki na studia.
Dam radę, mamo. Obiecuję. Muszę lecieć.
Dość tego!
O! Dobra, idealny unik.
Cięższą broń!
Jak będzie czerwony, dobra. O, następni przyjechali. O, jak mięśnie. Taki trochę umięśniony gość.
Spory.
No, mega spory. W ogóle, ile się nagrywa? 13 minut. Okay, więc myślę, że jeszcze troszeczkę sobie ponagrywamy. O, zrobiłem paradę.
Teraz być na fizyce.
I sparowałem cios, co w poprzedniej wersji nie było.
Uczyć się o równaniach abstrakcyjnych i sytuacjach hipotetycznych.
W ogóle dużo tutaj rzeczy się pozmieniało. Nie dość, że mapa jest groźna.
Wiem, że to bolało.
Chyba wolę takie lekcje fizyki.
Jeszcze więcej kostiumów jest, nowe ulepszenia i gadżety. Nieźle.
Już po tobie, pająku!
Nie.
Zastrzelić pająka!
Fajną miał czapę gość. Przyklejam go do tej karetki. A go do własnego samochodu. O, broń upuścił, szkoda, że nie da się jej podnieść.
Okej, apka w końcu działa.
O, znikła.
Obczaj ją.
No dobra, przesuwamy palcem w lewo.
Uuu, niezła robota. Przyszło nowe zgłoszenie.
Okej, uwięzieni w wieżowcu. Zobaczmy. Więc mogę się poza misjami w każdej chwili przemienić za Petera Parkera lub za Milesa, nie?
Ganki, dobra robota z tą apką. Pomoże wielu ludziom.
Dzięki.
Poza misjami.
Miles, ogarnijmy ostatnie zgłoszenia i wracajmy do szkoły.
Okej.
Spidermanie! Pomóż nam!
Jakiś kryształ przebił się przez ścianę i uszkodził rurę z gazem!
Kryształ? Sprawdzę to.
Dzięki, Spidermanie.
Ten kryształ jest tam! Nie ruszaliśmy go!
Gdzie jest ten kryształ? A tutaj jest. To będą znajdźki niczym Spider-Man Miles Morales. Zobaczymy. Jestem ciekaw.
Co jest grane?
Uuu, mały Sandman przyszedł.
Nie dowaliliśmy ci przed chwilą!
O, nawet więcej ich tu jest, dobra.
Wciąż tu jesteś, Marko!
Boom.
Miles, tu MJ. Tak tylko dzwonię.
Chyba znowu walczę z Sandmanem. Tak szybko uciekł?
Nie, jestem na tratwie, widzę go, ale przeczucie. Chwila, pogadam z jego lekarzami.
Dobra. O, kolejne małe Sandmany. Gdzie mnie w ogóle wywalili, nie?
Dobra, teraz mnie wkurzyliście.
Dobra, rozmawiałam z lekarzem. Masz koło siebie jakiś piaskowy kryształ?
Tak!
Świetnie. Lekarze mówią, że umysł Marko jest roztrzaskany, dosłownie na kawałki.
W ogóle ile jest przeciwników tutaj?
Porąbane! Dlaczego ci piaskowi kolesie mnie atakują?
Jak ja nienawidzę Sandmana w tej grze, nie?
Pewnie cząstki jego podświadomości próbują chronić zawartości kryształu.
Sandman to chyba moja najgorsza postać w tej grze.
Ale słuchaj, mówią, że jeżeli znajdziesz wszystkie elementy, mógłbyś go uzdrowić.
Oczywiście razem z Finn, bo Finn też nie lubię. W sensie nie wiem, czy ona będzie w tym Spider-Manie, ale tam była Finn.
Bycie piaskoludem wydaje się skomplikowane.
Tak szczerze, ja w ogóle nie lubię. O, tu też mogę używać tego gadżetu. Bum. Dobrze.
Okej, Marko.
Pięknie.
Czego chroniła twoja podświadomość?
Okej, dobra, mamy ten kryształ, bierzemy go. I słuchajcie, o, L2 plus R2, aby rozbić kryształ, uwaga. O, dobra. O, jak o, ale fajny dźwięk był w kontrolerze, takie wbijającego się szkła.
Gadający kryształ. Okej. Chyba jest w nim fragment pamięci Marko. MJ mówiła, że w mieście jest więcej takich kryształów.
Tak, czyli to są kolejne znajdźki, bo jak widzicie, mamy dopiero tyle miasta odblokowanego, ale właśnie tutaj gdzieś wszędzie są kryształy, tylko ja na razie ich nie widzę, bo muszę je najpierw znaleźć
Ich wypatrywać.
Hej, zajmiesz się ostatnim zgłoszeniem?
samodzielnie.
Jakiś wilk utknął w limuzynie.
I to zrobimy w późniejszych odcinkach tej serii.
Jest jeszcze sporo pracy.
Dobra. Otworzymy aplikację. O, pasażer limuzyny. Dobra, co możemy zrobić?
Barbara Jameson.
Ganki, jest jeszcze pan Sumida?
Tak, Hailey z nim teraz rozmawia. Próbuję go dla ciebie przytrzymać.
Super! Mam nadzieję, że mi podpowie, co napisać w podaniu na studia.
Jeszcze go nie napisałeś? Wiesz, ja się już dostałem na ESU, więc mógłbym ci pomóc.
Nie! Już i tak wiele robisz. Poza tym, gdybym się tam dostał dzięki tobie, ciągle byś o tym gadał.
Zobaczcie, jaki to jest wysoki budynek. Może na niego skoczę, co?
Ta, masz rację.
Taki wysoki budynek jest. Dobra. Wow. Okej, to było twarde lądowanie. Na piasek. Zobaczcie, całe drogi są zasypane po prostu piaskiem, nie? Nie da się w ogóle jeździć samochodami, nie wiem, jak tu jeżdżą. Przez tego Sandmana głupiego.
Hej!
Okay.
Odsuńcie się od limuzyny!
Kolejni przeciwnicy.
Brać go!
No, w powietrzu. A teraz, słuchajcie, a teraz wam sobie kamuflaż, tylko on słabo działa, bo tutaj mega, mega krótko działa w tym trybie.
Paparazzi sami sobie są źli, a co dopiero uzbrojeni! Jesteście najgorsi, wiecie? Nie możemy pozwolić ludziom być ludźmi!
Będzie bolało!
Okej. Dobra, tego gościa bronią trzeba pokonać.
Czekaj!
Pięknie. Super, chyba wszystkich rozwaliłem.
Sprawdźmy, co z tym człowiekiem w limuzynie.
Aha. Musimy pociągnąć te drążki. Dobra. Zobaczmy.
J. Jonah Jameson.
O, to jest Jameson.
Powiem Spider-Manowi.
Tak. O. Tak, to jest Jameson, to jest on. Teraz go mam na plecach w ogóle.
Okej, panie Jameson, zabiorę pana do szpitala.
Zanieść JJJ'a do szpitala.
Spider-Manie, musisz zobaczyć, kto był tym typem w limuzynie.
No dobra, J. Jonah Jameson.
Już nie mogę się doczekać.
Okej, weźmy go do tego
Zamykam hydrant i lecę.
Panie Jameson, tu Spider-Man!
szpitala, skoczymy.
Słyszy pan?
Lecę! Po twojej lewej!
Tutaj nie da się trików robić, jak mamy go sobie.
Spider-Manie, zobacz, kto to jest!
Spider-Man!
Jonah, słoneczko, wszystko okej?
Pomocy! Zostałem porwany!
Co? Nie, ja, typie, ja ci pomagam!
Robić zdjęcia! Popularny dziennikarz porwany przez zbirów!
Niektóre rzeczy nigdy się nie zmienią.
O, porwali mnie!
Okej, jesteśmy na miejscu.
Ja się nie zgadzam! Maniacy! Otaczają mnie maniacy! Ale J. Jonah Jameson nigdzie się nie wybiera, słyszycie? Nigdzie się nie wybieram! Zaraz, dokąd to? Dokąd jedziemy?
Panie Parker, gdzie pan jest?
Pani dyrektor, no tak, to ja, Peter Parker. Przepraszam, coś mi wypadło i niedługo będę na miejscu.
Jeśli nie zobaczę tu pana za 10 sekund, to...
O nie, zasięg, wkrótce. Nie wierzę, że to zrobiłem.
Okej, bo jak pamiętacie, właśnie Peter pracował w tej szkole przez chwilę, nie?
Gdzie jest pan Sumida? O, właśnie poszedł. Powiedział coś o jakimś urlopie?
Co? To wspaniale, Hailey.
I kiedy cię nie było, dowiedziałem się, że dostałem stypendium Rand.
Poważnie?
Ta.
O, stary, lepiej być nie może. O, tyle dobrych wiadomości. Sporo mnie omija.
O rany. Nie chcę na to patrzeć. Ale nie mogę oderwać wzroku.
Pani dyrektor.
Tak. Patrzcie, kto postanowił się pojawić.
A bo ta Hailey chyba jest, słuchajcie, niesłysząca, nie?
Ja wiem, to wygląda okropnie.
Wygląda?
Bardzo, bardzo przepraszam, ja...
Tu chodzi o coś więcej.
Wiem, ja wiem. I naprawdę nie zrobiłem tego celowo i to się
To jest niedorzeczne.
I po prostu...
nigdy nie powtórzy.
Wystarczy już tego.
Nie, proszę.
Dość tych wymówek. Pana zadaniem jest chronić uczniów, a nie ich opuszczać. Żegnam.
Bo to jest generalnie tak, że ta Hailey mówi chyba po, jakby, no właśnie, mówi po, jakby z migiem, nie?
Wam, Spidermanom, musi być ciężko utrzymać normalną robotę.
Mig. Po migowemu, ponieważ ona jest niesłysząca chyba właśnie.
Ale ty to na pewno dasz sobie radę.
I też jakby nic nie mówi, nie? No dobra.
Udało się ukończyć misję.
Hej, przykro mi z powodu twojej pracy. Jakby co, nie byłeś moim najgorszym nauczycielem.
Mogę to sobie wpisać do CV?
Słuchaj, w New York Bulletin przyjmują teraz zdjęcia od czytelników.
Okej, już 25 minut się nagrywa.
Wczoraj wysłałem swoje. Kokosów z tego nie ma, ale zawsze coś.
To gazeta Robiego
Dostałem jeden punkt umiejętności. A, to mogę kupić na przykład. Tutaj dla Milesa mam. A nie, no.
Robertsona. Pracowaliśmy kiedyś razem w Bugle.
Okej.
Chyba wiem, co by mu się spodobało. Dzięki, Miles.
Nie ma sprawy. Sam może wyślę mu jeszcze kilka fotek, jak znajdę czas.
Robbie zawsze mówił, nie pokazuj mi miasta, pokaż mi Nowy Jork.
Dobra, więc mamy nową misję. Mamy zrobić jakieś zdjęcia. Aha, mam aparat.
Ale wypas.
Nic. Nic.
Jest. Teraz je tylko wysłać i...
Peter, co słychać, synu?
Cześć, Robbie. Wybacz, że dzwonię tak znienacka, ale chciałem dać znać, że właśnie wysłałem ci zdjęcie.
Cudownie. Nada się. Mam teraz spotkanie, ale jeśli znowu uwiecznisz bijące serce Nowego Jorku, przyślij mi fotkę. Miło było cię słyszeć.
Dzięki, Robbie. Wzajemnie.
Nie. Dobra, słuchajcie, tak więc musimy teraz otworzyć mapę. Gdy właśnie zrobiliśmy te zdjęcie, to otwieram i co tu mamy? A to są kolejne znajdźki. Zobaczcie, tu możemy robić właśnie sobie takie zdjęcia. A musimy porobić je sobie, bo jak widzicie tutaj mamy taką znajdźkę jedną. Myślę, że to będzie ostatnia rzecz, jaką teraz zrobimy w tym odcinku. Czyli właśnie pójście po tą znajdźkę, zobaczymy. Czekajcie, gdzie tu trzeba stanąć? Tutaj, patrzcie, teraz może mogę otworzyć ten... Aha, obiekt zasłonięty. Ty. Poczekajcie, bo obiekt zasłonięty.
Sorki.
Moim zdaniem powinni byli kazać
A ludzie mówią, że Nowy Jork jest przereklamowany.
A, że to jest jakiś bezdomny człowiek.
Doskonale.
No dobra, ale to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek.
Babcia często mówiła o tym miejscu.
O. Jeśli wam się podobał, to zostawcie łapkę do góry i subskrypcję na moim kanale.
Co niedzielę przechodziła przez most po najświeższe warzywa w mieście. Ale jednego razu spóźniła się, a ktoś przed nią wykupił wszystkie pomidory.
No i co? Żegnamy się i do zobaczenia w trzecim odcinku serii.
I tak poznała dziadka.
No i co? Pa, pa.
Dbaj o siebie.